Siemaneczko, siemaneczko, kochani, sobota poranek, a my ruszamy. Ja wraz z moją załogą, jeden, drugi, ruszamy na Dzień Chłopaków. Lecimy. Siemaneczko, kochani, witam Was ponownie. Jak widzieliście, dzisiaj dzionek bardzo intensywny. Jak tam u Was, jak sobota zleciała? Bo ja proszę o, jeszcze na koniec dnia, taki piękny zachód słońca. Pół dzionka z synami, dzień z synami dzisiaj. Fajny czas mieliśmy od rana. Najpierw pojechali ze mną, wstali o szóstej trzydzieści i jechaliśmy na ósmą do Kościerzyny na rezonans magnetyczny. Dzielnie czekali, ja miałem badanie. Później jechaliśmy Aqua Centrum w Kościerzynie. Kilka godzin razem szaleństwa na y, zjeżdżalniach i, i jacuzzi i tak dalej. Później młodszego zawiozłem na urodziny na czternastą, starszego do domu, aby trochę wypoczął, a ja jeszcze udało mi się pogonić do Gdyni, do Polsat Plus Arena na takie niesamowite wydarzenie. Tam było uwielbienie Michała Króla, jak widzieliście w tych skrótach, i, i mówca protestancki David Hathaway chyba. Pierwszy raz słyszałem o gościu, dziewięćdziesiąt trzy lata człowiek, pastor, muszę poczytać o nim więcej, bo tak spontanicznie tam pojechałem, ale niesamowity człowiek, to niesamowity człowiek przepełniony Bożą wiarą. No i właśnie, wracając teraz już do domu, jeszcze tutaj wskoczyłem szybko, krótko nagrać taką strzałę do Was, bo tak mi wchodzi po głowie, jestem napełniony taką Bożą miłością przez ten cały dzień i też przez te ostatnie dni, gdy czytałem Ewangelię codzienną, to Ewangelia była skupiona w wieczerniku, nie? Pan Jezus opowiadał o tym przykazaniu, które dał uczniom.
Dla mnie to w ogóle są słowa chyba najważniejsze z Biblii. Ja sobie nawet te słowa, zobaczcie, znaczy te słowa tutaj na ręce, tak pokazuję zawsze w górę te, ten, ten cytat. Bo to jest droga do nieba, to jest droga do zbawienia. Jan trzynaście, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć. Przykazanie nowe daję wam, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Abyście i wy się miłowali wzajemnie. Po tym wszyscy poznają, żeście moimi uczniami, jeżeli będziecie się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. No i wokół tych słów te ostatnie Ewangelie, czytania z Ewangelii właśnie Jana, które czytamy przez ostatnie dni, o tej miłości, nie? Nowe przykazanie, abyśmy miłowali tak jak Jezus. I to niełatwe, bo Jezus miłował grubo, nie? Jezus przebaczał wszystkim z krzyża, gdy go mordowali okrutnie, przebaczał, nie? Także taka miłość niełatwa, gruba miłość, ale możemy ją naśladować. Pan Jezus powiedział, abyśmy tak miłowali jak On, abyśmy się starali tak miłować, kochani. I tak sobie tak myślę, że to jest wielka praca, codzienna praca, tak starać się miłować, ale chyba w tym wszystkim najważniejsze, bo sam doświadczam, że mi się to nie udaje i codziennie mi się nie udaje. Nieraz mi się coś uda, nieraz kogoś obdarzę miłością, dobrocią, a nieraz nie. Ale jak sobie nad tym wszystkim myślę, to chyba najważniejsza w tym wszystkim jest intencja serca. Codziennie, gdy rano się budzę, mówię do, do Pana Boga te słowa: ja chcę miłować tak jak Ty, Panie, poprowadź mi przez dzisiejszy dzień. Idziemy walczyć, idziemy próbować. Także najważniejsza jest ta intencja. I takie pytanie do Was, bo ja sobie już dawno temu je zadałem i, i czuję w sercu, że Pan Bóg wypełnia moje serce właśnie dając taką odpowiedź. Pytanie jest następujące. Czy masz intencję kochać każdego człowieka? Każdego człowieka. Myślę, że no to jest... Ja mam w sercu taką intencję i chciałbym kochać każdego człowieka. Nawet tego, który mi źle życzy, nawet tego, który jest niemiły dla mnie gdzieś. Oczywiście, że w emocjach yy, mogę go nie lubić i ogólnie Pan Bóg nie przykazał nam, abyśmy lubili wszystkich, ale byśmy starali się każdego kochać. Co znaczy kochać każdego człowieka? Życzyć mu dobrze. Życzyć mu, aby był zbawiony, aby był szczęśliwy. No i takie przesłanie, kochani, właśnie dzisiaj. Zbadajcie swoje serducha, jakie macie intencje w swoim życiu do każdego człowieka. I jeszcze jedna rzecz, bo tak naprawdę wydaje nam się, że yy, no staramy się kochać tych najbliższych, z tymi dalszymi gdzieś tam przypadkowymi ludźmi, niekoniecznie miłymi jest, jest trudniej, ale Wydaje mi się też, że czasami bardzo trudno jest nam kochać tych bliskich, bo bardzo szybko nam powszechnieją, nie? Żona, dzieci, rodzice, rodzina ogólnie. Mamy ich na co dzień, są z nami często, przebywamy w ich otoczeniu i tak naprawdę jest trudniej kochać, bo nam powszednieją. Traktujemy ich tak, no właśnie, różnie to jest, nie? Ja tak sobie często myślę, jak traktuję moją żonę, jak traktuję moje dzieci, czy odnoszę się do nich z szacunkiem, z taką miłością, z taką dobrocią, czy zawsze jestem taki wrażliwy dla niej, czy takie, wiecie, jest tak potocznie, szybko nieraz się traktujemy, nie? Mm, tu jest też, myślę, dużo roboty, nie? Aby codziennie rano sobie właśnie mówić, że dzisiaj będę starał się przede wszystkim kochać tych najbliższych, czyli okazywać im taką dobroć, dobroć, miłość w tych codziennych sprawach, nie? W tym ścieraniu się codziennym. No i następni to są kolejni wszyscy ludzie, których spotykamy, nie? Niech ta intencja w naszym sercu pracuje, niech Pan Jezus w naszym sercu pracuje, w naszym sercu pracuje. Tego wam i sobie, kochani, życzę. Lecę do domu, bo żona czeka w domu właśnie. Jadę ją kochać. <laughs> No i życzę wam dobrego wieczorku, dobrej niedzieli całego tygodnia i do usłyszonka w kolejnym naszym spotkaniu. Amen. Trzymajcie się. Z Bogiem. Pa. Tam podążamy.